W tym materiale pokażę Wam technikę dekompresji kręgosłupa szyjnego, która będzie pomocna w walce z ostrym bólem kręgosłupa szyjnego, potylicy czy z bólami głowy. Ćwiczenie zaczynamy od zlokalizowania tak zwanego wyrostka sutkowatego kości skroniowej. Jest to duża wyniosłość kostna, którą bardzo łatwo zlokalizować. Znajduje się ona tuż za naszym uchem. I właśnie w tym miejscu będziemy przykładać naszą dłoń. Na tym obszarze będziemy chcieli, aby znalazł się środek naszej dłoni, zarówno po prawej, jak i po lewej stronie. Zaczynamy od tego, że jestem oparty, może to być stół, może to być krzesło. Pamiętajcie, żeby najlepiej było tutaj coś miękkiego, żeby potem łokcie nie były obolałe, albo też żebyśmy po prostu nie skupiali się na bólu naszych łokci w trakcie tego ćwiczenia, tylko mogli w pełni skupić się na tym, co mamy tutaj do wykonania. Więc zaczynam od przyłożenia moich dłoni do wyrostków sutkowatych kości skroniowej. Mogę oczywiście oprzeć moje dłonie tak, że praktycznie zasłonię całe uszy. Jedyne, co wykonuję, to chcę, aby moje dłonie zostały na miejscu, chcę posadzić głowę na tych dłoniach, oprzeć głowę na moich dłoniach i leciutko obniżam tułów. To jakbym chciał usiąść na piętach. Oczywiście robię to w minimalnym zakresie, robię to w takim zakresie, w którym poczuję rozciąganie, dekompresję w obszarze kręgosłupa szyjnego. Mogę to utrzymać około 10-15 sekund i po tym czasie wracam do pozycji wyjściowej. Chwila przerwy i powtarzam to ćwiczenie. Mogę za każdym razem zejść troszeczkę niżej, czyli wejść w większe uczucie rozciągania. Nie chcę oczywiście prowokacji bólu. Utrzymuję to 10-15 sekund i powoli wracam na miejsce. Idę ponownie, schodzę jeszcze niżej, jeśli nie powoduje to bólu, jeśli nie powoduje to dyskomfortu. Utrzymuję to 10-15 sekund I powoli wracam na miejsce. Oprócz wykorzystania dłoni możemy posłużyć się tutaj pasem, ale nie musicie mieć takiego specjalnego pasa do trakcji. Tutaj pomocny będzie również ręcznik zwykły. Ręcznik, ważne, żeby to był troszeczkę dłuższy ręcznik. I ten pas lub ręcznik zakładamy tak, żeby on również w jednym miejscu opierał się o ten wyrostek sutkowaty kości skroniowej. Technika z pasem, z ręcznikiem będzie nam umożliwiała dołożenie jakby nieco większej siły, więc zawsze zacznijmy od tej techniki tylko z wykorzystaniem dłoni, a potem możemy wykorzystać dopiero pas, jeśli ta poprzednia nie spowodowała czegoś nieprzyjemnego, tylko dawało to odczucie ulgi. Ok, czyli jestem ustawiony dokładnie tak samo. Mój pas będzie skierowany nieco do góry, nie będzie ustawiony jakby równolegle do podłoża, ale skierowany nieco do góry i wykonuję to samo. Moje dłonie staram się utrzymać w miejscu. Wzrok nieco do góry, aby głowa się nie wyślizgnęła spod pasa. I schodzę delikatnie w dół. Utrzymuję to 10-15 sekund. Wracam do pozycji wyjściowej, czyli teraz pas nie jest napięty. Chwileczkę odpoczywam i próbuję zejść troszeczkę niżej, utrzymując dłonie na miejscu. I tutaj również mogę w tym ćwiczeniu przechodzić przez te wszystkie etapy, czyli kończę ćwiczenie w momencie, gdy albo zaczynam czuć jakiś dyskomfort, albo jest to po prostu koniec ruchu, nie odczuwam, żebym mógł pójść dalej, albo, gdzie tutaj od razu powinniśmy się zatrzymać i pojawia się po prostu jakiś nieprzyjemny ból. Przeciwwskazaniem do wykonywania tego ćwiczenia będzie występowanie ostrego bólu w obszarze kręgosłupa szyjnego, w obszarze głowy, czy też różnego rodzaju bólu promieniującego. Ćwiczenia także nie powinniśmy wykonywać wtedy, gdy będzie ona nasilać zawroty głowy czy szumy uszne. W takich ostrych stanach to ćwiczenie możemy wykonywać nawet co 2 godziny przez kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Natomiast w takich stanach przewlekłych warto to ćwiczenie wykonać przynajmniej raz dziennie, również po kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Tyle w tym materiale. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia. Do usłyszenia.